Witam w nowym roku numerologicznym. Jak afirmować? Zapraszam na materiał. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym cudownym okresie, kiedy zaczynamy, kiedy wchodzimy w to, co nowe. Każda wibracja wchodzi w siebie, czyli jakby raz na 9 lat mamy taką ciekawą sytuację, że wchodzimy w swój numer, czyli jedynki w jedynkę, dwójki w dwójkę, ósemki w ósemkę i tak dalej. I teraz bardzo ciekawym zagadnieniem jest, jak my mamy afirmować, żeby wykorzystać w pełni potencjał tego roku. Dlatego dzisiaj właśnie o tym będziemy sobie mówić. No właśnie, i teraz w tym nadchodzącym roku warto jest sobie pomyśleć, oczywiście co my chcemy, na co będą nam sprzyjać energie, to jest ważne, żeby sobie to w pełni uświadomić, ale moim zdaniem warto też popracować ze swoimi, nazwijmy to, słabościami. Czyli na przykład czwórki numerologiczne wchodzą w czwarty rok numerologiczny i jakby tutaj już nie potrzebujecie afirmować więcej wytrwałości, więcej pracy, więcej pomysłów, więcej realizacji, bo to i tak się w tym roku wydarzy. Jeżeli będziecie w swoim, jeżeli będziecie szły swoją drogą, drogie czwórki, to to Wam się wydarzy. Natomiast ta gorsza sprawa może wyglądać tak, że nie będziecie puszczać kontroli. Więc moim zdaniem, żeby się dobrze przygotować na ten rok, trzeba poznać te swoje trudności i je przeafirmować. Czyli pozwalam sobie popłynąć w tematy zawodowe, pozwalam sobie być pracowitym, ale uwalniam się od potrzeby kontroli. Zaczynam uwalniać się od potrzeby kontroli. Pozwalam sobie puszczać. I tutaj wymieniamy co? Uwalniam się od odpowiedzialności za sprawy, na które nie mam wpływu. Rozdzielam mądrze obowiązki na przykład. Albo piątki numerologiczne, które wchodzą w piątkę i oczywiście piątka taka dobrze zwibrowana z natury jest szalona, lubi się bawić, lubi być w tu i teraz, lubi czuć ten wiatr we włosach, lubi ten aspekt życia taki na granicy delikatnego szaleństwa. Natomiast trzeba pamiętać, że oprócz tego, że mamy tą część życia, to mamy też życie, w którym mamy też taką część życia, w którym pracujemy. Czyli, drogie piątki, dla Was afirmacje znajduję przestrzeń na systematyczną, wytrwałą pracę. Tak? Rozumiecie, że jak przyjdzie do mnie czwórka numerologiczna, to zaproponuję jej na ten rok zupełnie inne afirmacje, niż jak przyjdzie trójka albo piątka. Dlatego, że my teraz idziemy w tą stronę, że mamy zmierzyć się ze sobą w tym nowym roku numerologicznym.
Ten nadchodzący rok będzie miał wibrację 9, taką światową, więc to jest rok na zakończenie, na odłączenie, na pożegnanie, na wycofanie się z różnych sytuacji, na zdecydowanie, że to już naprawdę koniec, czyli tak naprawdę rok bardzo rozwojowy. Bo zawsze jak coś kończymy, to to jest trudne, więc jesteśmy wtedy w rozwoju. No i teraz, tak jak powiedziałam w poprzedniej części, dla każdego ten rok będzie oznaczał coś innego. Bo moim zdaniem jest tak, że my musimy się zmierzyć w tym roku ze sobą bardzo. Odnaleźć swój prawdziwy potencjał, oczywiście go wykorzystać, ale też pamiętać o tym, że nasz pełen potencjał uwolni się wtedy, jak popracujemy ze swoim cieniem. To jest ważne, żeby nic już nas nie blokowało, żeby ten cień właśnie uwolnić i żeby pozwolić sobie na to, że okej, ja tutaj teraz ósemką jestem, więc będę robić super biznesy w tym roku, będę przyciągać kasę, będę tą kasą obracać i będę w tej energii pieniądza, ale żeby w życiu płynęły pieniądze, musi być również harmonia. Osoby, które pracują non-stop, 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 nie dają sobie wytchnienia, nie dają sobie wypoczynku i wbrew pozorom są dużo mniej wydajne niż te, które zachowują swój dobry balans. I to nie oznacza, że każdy ma pracować 8 godzin dziennie. Nie? Znajdźmy i 7 dni, i 5 dni w tygodniu. Są osoby, którym się najlepiej pracuje w weekend. Są osoby, którym się najlepiej pracuje w nocy. Są osoby, takie jak ja, którym się najlepiej pracuje rano. I wtedy ważne, żeby dopasować swój rytm biologiczny do tego, kiedy ja mam pracować, a kiedy moje ciało w naturalny sposób robi sobie odpoczynek i podążać za tym. I wtedy zrobić sobie medytację, zrobić sobie jogę, pójść sobie na spacer, pobawić się z kotem, pobawić się z dzieckiem, no cokolwiek, zająć się czymś innym niż praca zawodowa. I później znowu możesz sobie do tej pracy wrócić, nie? Jeżeli na przykład twój kolejne okienko to jest około 20. Są takie osoby. Dlatego zastanów się dokładnie, jaki to jest rok dla Ciebie. Więc teraz musisz się zastanowić, jakie cechy te do przepracowania wynikają z Twojej wibracji głównej, ale też z Twojego dnia urodzenia, bo w tym roku możemy przepracować wszystko, dlatego że rok dziewiąty to jest rok wielkiego rozwoju i tutaj ustalamy, z czym się już żegnamy, czyli jaki nie chcę być. Na przykład szóstki numerologiczne z jednej strony mogą być zaangażowane bardzo w budowanie relacji w rodzinie, mogą bardzo stawiać na to, żeby w tej rodzinie było dobrze, budować ognisko, zajmować się tym, żeby w domu było pięknie i tak dalej, ale też muszą pracować nad tym, żeby nie kwokować, czyli żeby nie osaczać ludzi za bardzo, żeby pamiętać, że każdy człowiek ma swoją własną ścieżkę i on ma prawo nią iść i ma prawo nie zrobić tego wszystkiego, co szóstka mogłaby od niego wymagać. I to jest też taka nauka, że wchodzę tam, dopóki mnie wpuszczają. Później zostawiam już człowieka z tym, nie? Zostawiam go w jego emocjach, w jego rozwiązaniach, coś mogę zaproponować, ale nie oczekuję tego, że człowiek będzie robił tak, jak ja bym tego chciał, ponieważ to jest już nie moja sprawa, nie? Dwójki numerologiczne na przykład, ok, empatia, bycie dla innych, współpraca, ale też taka afirmacja, pomimo wszystko zauważam siebie. Dwójki numerologiczne mają ogromny problem z tym, żeby stanąć w swoim. Czasami jest tak, że dwójki są już tak stłamszone, że wręcz stają się agresywne. I wtedy ktoś mówi, ale dlaczego ty jesteś dwójką agresywną? No dlatego, że już przeszliśmy twoje granice. Dlatego, że już zostałeś tak zdeptany, że musisz się już naprawdę bronić, musisz walczyć. No i to jest taki moment dla dwójki numerologicznej, żeby się zastanowić, gdzie tych zdrowych granic nie stawia i wtedy afirmacja dla dwójek na ten rok mogłaby brzmieć: pomimo wszystko buduję siebie, pomimo wszystko zauważam siebie, jestem dla innych, ale jestem też dla siebie. Współpracuję na zasadzie sprawiedliwej wymiany energii. Więc żeby dobrze afirmować w tym roku, to zdecyduj, w których obszarach chcesz nad sobą popracować. Gdzie jest to miejsce, gdzie jeszcze nie czujesz pełnej satysfakcji? Czy to jest obszar pieniędzy, czy to jest obszar związku, czy to jest obszar Twojego ciała, Twojej wagi, Twojego wyglądu. I zastanów się, co tak naprawdę chcesz osiągnąć, tak? No bo i co jest dla Ciebie możliwe i na co i jak możesz wykorzystać energię nadchodzącego roku, żeby właśnie pożegnać to, co stare, pożegnać to, czego już nie chcesz i otworzyć się na to, co byś chciał przyciągnąć. I jak sobie zrobisz taką mądrą tabelkę, mądrą rozpiskę do tego, co chcesz uwolnić i co w zamian chcesz przyciągnąć, no to używaj afirmacji dokładnie tak jak powiedziałam, uwalniam się od tego, a w zamian przyciągam to, to i to. Natomiast, żeby praca nad sobą była naprawdę efektywna i naprawdę, żeby to zrobić mądrze, to pamiętaj o swojej strefie cienia, czyli znajdź te swoje słabości i zdecyduj, że w tym roku pracujesz też na poziomie trudnych emocji, na poziomie ego, na poziomie tego, że ty decydujesz, żeby przestać coś robić innym.
Że Ty decydujesz, żeby w niektórych miejscach naprawdę odpuścić ego, przestać walczyć i spojrzeć na ten temat z poziomu serca i dać naprawdę otwartość na to, żeby tematy się uzdrawiały. Dobrze dobrana afirmacja to jest naprawdę ogromna moc działania, natomiast dokładaj sobie do tego jeszcze czucie, czyli poczuj się na przykład lżej, jeśli się odchudzasz. Daj sobie prawo do tego, żeby poczuć się, że masz lżejsze ciało. Albo jeśli pracujesz z pieniędzmi, poczuj się, że jesteś bezpieczny finansowo. Jeżeli masz problemy w związku, to zwizualizuj sobie tak emocjonalnie to, że w swoim związku czujesz się dobrze. Albo na przykład wejdź sobie w takie ćwiczenie, ok, zdefiniujesz siebie, że jestem złośliwy i w tym roku planujesz się od tego uwolnić. To poczuj to, że jak jesteś w relacji z ludźmi, nie napełniasz się złośliwością, tylko jesteś łagodny. Jesteś uśmiechnięty. Szukasz rozwiązań. Nie masz takiej potrzeby, żeby komuś tam coś zrobić, tylko okej, odpuszczam złośliwości, odpuszczam takie ironiczne riposty i napełniam się empatią. I poczuj, że to masz, bo to Ty możesz to zmienić. To Ty możesz zacząć być inny dla innych i dla siebie przy okazji też. Już mówiłam to wielokrotnie. Afirmacje robimy sobie przez cały dzień, czyli oklejamy się karteczkami, możemy losować kartę afirmacyjną i robić sobie zdjęcie dekretu i cały dzień być sobie z tym dekretem. Możemy zmieniać sobie oczywiście te afirmacje na zasadzie ok, dzisiaj chciałabym przerobić to, to i to, bo na przykład idę spotkać się z moim pracodawcą i to będzie trudna rozmowa, więc muszę się do tej rozmowy dobrze przygotować. Więc na przykład, drogie dwójki, tak jak mówiłam wcześniej, dziś buduję swoją pewność siebie. Napełniam się zaufaniem do siebie, daję sobie prawo do tego, żeby zostać docenionym w mojej pracy na przykład. Czyli jakby pamiętajcie o tym, że afirmacje powinny wejść Wam w krew. To powinno być tak, że coś się Wam pokazuje, coś zaczynacie uzdrawiać i od razu macie do tego dobrze ułożoną afirmację, czy wizualizację, czy medytację, bo wtedy to Wam będzie działać po prostu.
I ważne jest to, żeby oczywiście rozpoznać sytuację, w której jesteś i tam strzelić, tam uderzyć, tam pracować z tą konkretną myślą. Czyli jeżeli masz tłumiące się myśli, nie mam na nic pieniędzy, na wszystko mi brakuje, no to zacznij myśleć, co ja mam, bo na pewno coś masz. I zacznij afirmować codziennie, w każdej chwili, co ty już masz. Bo nie znam człowieka, który ma nic. Nie znam takiego człowieka. Są ludzie, którzy tak twierdzą, ale to nie jest prawda. Każdy z nas coś ma. I teraz przestań się skupiać, na co nie masz, na co ci brakuje, tylko zacznij się skupiać, buduj to, że już to masz, zacznij czuć, że masz, a później wizualizuj, że masz więcej, więcej, więcej i wtedy to przyciągniesz. Po to robimy portrety numerologiczne, żeby dokładnie wiadomo było, kto powinien co afirmować. I my z liczb widzimy wszystko. Widzimy to, gdzie będziesz odrabiał lekcje, widzimy to, w jaki rok wchodzisz, więc możemy dobrać te afirmacje. Nie mówię tutaj o tej sytuacji, która jest teraz tylko i wyłącznie, tylko zawsze możemy dobrać dobre afirmacje, biorąc pod uwagę rok osobisty, rok numerologiczny, kryształ życia, wyznaczniki karmiczne, liczby karmiczne, liczby mistrzowskie, liczby wsparcia sił kosmosu. I jak my widzimy czyjś portret, to umiemy ułożyć dla niego od razu dobre afirmacje. Aby mierzyć efekty, polecam zapisywać i właśnie dlatego wydajemy co roku numeroplaner. To jest Twój osobisty pamiętnik, ale też planer. I planuj sobie to, co chcesz osiągnąć i zapisuj. I wtedy na koniec roku przeczytasz sobie, co w tym roku tak naprawdę zrobiłeś. Gdzie byłeś we wrześniu 2024, a gdzie jesteś we wrześniu 2025. Notuj, bo nigdy w życiu nie będziesz miał lepszego dowodu na to, jak tak naprawdę ze sobą pracujesz, jeśli nie Twoje notatki. Bo zapisując, co planujesz, zapisując, co osiągasz, widzisz, że tak naprawdę robisz postępy. I mogą to być postępy w przyciąganiu rzeczy materialnych, mogą to być postępy w Twojej postawie, że na przykład dzisiaj była sytuacja, która mnie sprowokowała, ale naprawdę nie poczułem w sobie takiego wielkiego lęku, jakbym poczuł zawsze. I to nie chodzi o to, że tą emocję wypierasz, absolutnie nie. To chodzi o to, że przyjmujesz tą emocję i od razu ją rozpuszczasz. I mówisz, nie, ale przecież ja już się nie muszę tak denerwować. I naprawdę napełniasz się dystansem. Dziękuję za nasze spotkanie, czekam na Wasze komentarze. Napiszcie, jakie macie plany na nowy rok numerologiczny, który właśnie zaczynamy.
I sobie i Wam życzę, aby to był rok, w którym naprawdę wykorzystamy potencjał dziewiątek, czyli potencjał nauczyciela, potencjał rozwoju i zostawimy to, co do zostawienia, przepracujemy swoje cienie i po tym roku stwierdzimy, ok, jestem gotowa na jedynkę, czyli na to, co nowe.